Słuchajcie, zamknęli mnie tutaj, bo przydarzyła się wczoraj bardzo nieprzyjemna sprawa. Czekam, aż mnie uwolnią. Pierwszy raz w życiu się zdarzyła taka nieprzyjemna sprawa. Grzecznie, kulturalnie wczoraj Sebastian. Siema wariaty, słuchajcie, jesteśmy na prezentacji srpyro. Tu będzie prezentacja nocna, tam jest loża szyderców, tu będą fajerwery. Za dużo tych fajerwerków tu widzę nie jest powyłażane, ale widzę są rakiety. Są rakiety, chyba ze trzy rodzaje rakiet, no to jest yy, gitara. O, tam macie rakiety, widzę dwucalówkę Vlada. Tam parę jakichś małych kosteczek, jest troszeczkę kosteczek, tam jakieś kulen bomben, a tu prezes prowadzący.
Siemanko, siemanko.
Siemanko.
Ty, nie ma tego za dużo, czy mi się wydaje?
No właśnie tak patrzę i tak troszeczkę bidnie tutaj jest. Tak malutko tego jest coś.
Ty.
O, a tam, a tam jest Johnny Waker, patrzcie, na ko konno jeździ. Jak ktoś będzie niegrzeczny, to wyciąga pałę i leje. A tutaj, a tu siedzi nasz super recepcjonista. dziesięć na dziesięć. O, jest prosiaczek, tylko obwinięty, żeby tu się nikt nie dostał, żeby tam nie... O kurde, się prosiak kręci na kołowrotku. A jakby kto pytał, gdzie jesteśmy, jesteśmy w El Paso, Meksiko, tam wąsaty Meksykaniec. O. A tutaj, a tutaj główny organizator, którego nas zaprosił. Dzięki panie Bogdanie za zaproszenie, żeby nie było.
Proszę bardzo. Witam was bardzo serdecznie.
Proszę bardzo, organizer to jest słynny pan Boguś, a to jego ochroniarz.
Tak jest.
Pokaż łapę.
Co?
O, pokaż łapę.
Jaką kurwa?
Na, napnij bica.
Nie chcę.
Ty, tu jest poncz. I do ponczu można dolać bociana, ale ciepły bocian jest. Ty, co to jest? Ty, jaki to creepy jest. Siema młoda. Daj mi bociana. Pierdzielona. Ścianka zombiaków. Ty, no teraz tu wygląda to zdecydowanie lepiej niż na TikToku. Ta szata. No. Tutaj D J-ka, idę zobaczyć tam na dół.
No ja też nie jestem
Idziemy zobaczyć tam na dół. O, zapalniczki, można jakąś zajumać. O, jaka ładna. Pyk do kieszonki. Wezmę Bogdana. Żeby nie było, ty zobacz, jaką mam ładną zapalniczkę. Bogusiową wziąłem.
A skąd?
Widzisz?
Ja też chcę taką.
To bierz, póki nikt nie patrzy.
Nie, no będą krzyczeć.
Krysia z Pirohita? Przecież nie jarasz. Dasz jakiemuś fanowi.
Do świeczuszek.
A tutaj masz ten, że zapalniczunię. To, to już znamy. O, patrz, Land Shark. O, jest Final Attack. Armageddon. Nie, nie, nie. Niektóre szaty nie przyjmują się zbyt dobrze, ale...
Ty, patrz. Bomber Chicken? Widziałeś? Bomber Chicken, Grand Zero, Wikingi, After. O, Bogusia petardy. No już tu brakuje tych petard. Spinerki, pirobajerki. Sebek! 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 Patrz, zobacz, patrz. Przyklejone! Przyklejone, żeby nie zajumać.
To się odklei.
Nie tak z blízka, z blízka som škaredý.
O, jest browarek.
Není som ladný z blízka, vieš, z ďaleka.
Będą odpalane dzisiaj?
Ale to nie je titanium. Ale budú aj titanium a budú aj kolorové, toto sú kolorowe machony.
Kolorowe?
Sú kolorowe. Titanium budú mať novú šatu v tomto roku.
A, czarno.
Takú černú. Takú inú.
Ale szark ładny. Suń Boguś dupkę.
Tomáš, toto je zaujímavé, to uvidíš jak na testoch. Také zaujímavé, jeden i druhý je taký, uj, zabačíš.
Do zabawy.
Tak, no, také dobré. No prvý rok máme také tie pyrobajery, vieš, tak viac, že čo to potestuje.
No brakuje pirobajerów, brakuje.
To má taký samý efekt jak Below Box, len dvadesiat milimetrov, taký slabší.
Taki Willow Boxik.
No, taký samý efekt, len slabší, vieš. To nemá taký dužý kaliber.
A Gold dwa pięć pięć?
Go dva päť päť, dva päť päť, tiež je, ale ty to až...
Dobrze. O, a w szalecie męskim, proszę bardzo, można sobie za dwadzieścia koron, czyli prawie jak za darmo, proszę bardzo, takie cudeńko zakupić. Tak patrzę, to, to, to się dość mocno zmieniło. O, patrz tam, patrz co tam biegnie, dziewczynki. O, dziewczynki! O, jakie szczęśliwe, jak widzą kowboja. Ja ci nie pierdzielę. O, kurde, tutaj fajnie było przyjechać, tylko daleko. Z rodziną sobie przyjechać do takiego kowbojskiego miasteczka. No, w tamtym roku tu były dymy odpalane. O, ty, kaczor jest nawet. Kaczor, co ty tu robisz, wariacie? O, patrzcie, kaczorek jest. <laughs> Kaczorek.
No cóż, nie omieszkam powiedzieć kilka słów po takim wyróżnieniu. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Faktycznie, jak zaczynaliśmy współpracę z S R Pyro,
Patrz tam, patrz tam, Sebek tutaj pracuje. Panie, tylko tak dokładnie. Staraj się, cała Polska patrzy. Dobrze to robisz? Nie spierdzielisz nic? Dobrze tam mi kupujesz? Dobrze, dobrze. Jaka ładna bluza, proszę bardzo. Tutaj Krysi kawałek wam pokażę. O, patrzcie, to jest ta słynna Krysia, która odbiera telefony. Nie? Tutaj. Kryśka, to się nagrało.
Po prawej od strony fontan, jak, przyło, jak, jak idziesz pod górkę.
No.
No.
Nie, to jest Pirobajer, to jest fontanienka. Znaczy ten. Taki bączek. Tamten się lepiej kontruje. On się rozpytasze.
Sorry?
Aha.
No, to nie pójdzie do nas, podobnie.
Nie, do góry to poleci. Tyle, że... Ole poszedł! Ole poszły wysoko. Wysoko lecą. O, a na, tam gdzie wystartował, tam spadł. Różowa biedrona. Ale jak się świeci pierdzielona. A nie, wygląda jak biedronka, to jest jakiś kulkami. To się kręci teraz. A to nie. To przypomina biedronkę. O. O. O.
No to stopla na betonie.
Coś podobnego, ale jednak innego. O, to była, pamiętam, stara biedronka.
Hmm.
Tak, widzę, jakaś fontanienka.
O! Ty, jak ładna czerwona flara jest. Godny uwagi, godny uwagi. O, i teraz to pierdzielnie.
Ďakujem, pán Bukaček.
O. No, teraz petardka jest pięciogramowa. Mówili chłopakowi, że ma wstrząsnąć przed użyciem.
Idem ešte jednu.
Ale ładnie. O.
To jest takie czerwone.
Mogły mieć tylko czerwone flame. Czerwone flame jak byłoby, to ładnie byłoby, nie?
To samo.
O, gacie. Nowość. Czarny książę. Nie, czarny rycerz. O. Black Knight. czterdzieści dziewięć strzałów, trzydzieści milimetrów. Dobre trzydziechy. I migotanko nawet dość długo się utrzymuje. O, już koniec. O. Wielki efekt. Bardzo wielki efekt. I szeroka. Nie jest za szybka. Ładnie strzela. Dobre dupnięcie. Ale tu kapkę przy efekt.
Super.
Ładna.
Ładna.
I teraz Vlad.
Dwa lata.
czterdzieści osiem milimetrów.
O kurde, to...
Ale wysoko strzela. Dupnięcie dobre. Ale bardzo wysoko strzela. Bardzo wysoko.
Dla porównania ziemi. Z osiemdziesięciu do stu metrów leci. Chyba najwyżej strzelająca dwucalowa. Dupnie, dupnięcie dobre. Pierwsze efekty były słabsze. Teraz jest lepiej. Mogą się wydawać mało, ale on dlatego, że wysoko strzela. Dupnie dobrze. Wyobraź sobie Krysia na biednym konie siedzą.
No.
Czuć było dobrego basa.
Ładna.
Dobry basik miał. Tylko bardzo wysoko strzelała, człowieku.
Tieto produkty boli všetky pod značkou Black Panther.
Teraz rakiety Thunder.
All of these products were under the Thunder Titan.
Te kostki, co widzieliście wcześniej.
O.
Dobra. Czyli brać. Tico Kos.
Number twenty-seven, Fireball Color.
Czyli te wcześniejsze wyrzutnie, co były, to były z taniej serii Black Panther.
We are shooting one rocket at a time.
Wow! No wreszcie jakieś rakiety dobre. O! To był Fireball Color.
Number twenty-eight, Ground Zero.
Fireball color, ale będą.
One rocket at a time.
Grand Zero. Ty, ale już nie ma Fireballa. Teraz to są Tit... Fireball zmienił nazwę hukowy na Thunder Titan. I będą mieli inną szatę. A Fireball Color będą od teraz złote. Tak jak były srebrne, to teraz będą złote. Więc w tym roku będzie trochę zamieszania. Bo w tamtym roku złote to były hukowe.
No.
A teraz złote będą z efektem.
Tak, srebrne efekty. No.
A Thunder Titany, czyli stare Fireballe hukowe, to będzie zupełnie inna szata. No i teraz jeszcze rakiety Grand Zero.
Number twenty-nine, Peacemaker.
Takie zwykłe. O, słyszeliście? Peacemaker.
O.
Co? A to singiel.
Wow.
Wow! A bo to dwucalówka jest.
Peacemaker.
I.
Wow.
No. Co tam jest dalej?
Number thirty, Crown Jewels.
Nowość. dwadzieścia milimetrów, sześćdziesiąt cztery strzały. Nawet dynamicznie mi idzie ta prezentacja. No, dużo wam nie pokażę. Sporo złota.
Dynamiczna. O. Jeszcze?
Wow. Fajne.
Number thirty-one. Number thirty-six, Chaos Ray.
Chaos Region. czterdzieści osiem strzałów, trzydzieści milimetrów. Taka typowa fałka. No szkoda, że wygląda pyromaniak. sto strzałów w trzydziestce. Pyromaniak.
Jackie or the substantive.
Dupnięcie dobre jak na trzydziestkę. Dużo złotka. No. Potem będzie Voyager. Też setka w trzydziestce. Ło.
O, pięknie.
No. Można.
Znacznie.
Pauza tridsať sekúnd.
No.
thirty second pause.
Dobra, teraz leci ten Voyager.
Vibrant Voyager.
O. Dużo złota. Niebieskie. Ja to lubię migoczące. No. Jak na trzydziestkę. Bardzo duże efekty.
Wow.
Te pszczółki fajne były, nie?
No.
Ładny. O. O.
Pięknie.
Piękna, dynamiczna bestia.
Zombie Party.
Zombie party, o.
Zombie. Lecimy z klasykiem w nowej szacie.
No. Ja.
Jak saluwa wali. No. Dupnięcie dobre jest. No i na te efekty szukamy. O.
No.
O. O i to tak. Te pierwsze efekty były nędzne, ale teraz jest konkret. Jeśli chodzi o efekty, to jest osiem na dziesięć, ale jeśli chodzi o huk, to jest jedenaście na dziesięć.
Wow.
Huk jest przekotur. Ale mimo to jest bardzo dobra.
Ty widzę, że plutonium znowu, nie?
Jest plutonium.
Number forty-four, Gladiator.
Gladiator teraz.
Mhm.
Czuć, że słabszy, jeśli chodzi o huk. O. O. Słychać, niektóre są mocniejsze strzały, nie? Ta pierwsza.
Number forty-five, Plutonium.
No.
Plutonium. O, to był mój czarny koń.
To że coś tak zbili, że...
Plutonium zawsze waliło mocno. Zobaczymy.
Zobaczymy właśnie.
Bardzo wysoko strzela. Wyżej, wyżej.
Wow.
No. Ale wysoko strzela.
Wysokość strzelania.
Wow. To była wtedy Plutona, to jeszcze ta druga.
Termo, uranium.
O!
Number forty-six, Gold Edition Tiger.
I teraz Gold Edition trzy tysiące sześćset.
sto sześćdziesiąt trzy.
Ciekawe, czy będą saluty. Kiedyś był Gold Edition trzy tysiące sześćset, teraz to jest Gold sto trzydzieści sześć. Nowa szata, nowa nazwa. O! Dwa cale. Pruje dobrze.
Number forty-eight.
Pogoda sprzyjała, atmosfera mega przyjazna. Żadnych wtop nie było, nie licząc jednego wywróconego wulkana. Oceniam prezentację na bardzo dobrą. A teraz idziemy na prosiaka, ale to już kamerę zostawiam, bo idziemy na Drink Story. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Pamiętajcie, łapę w górę. Ja się z wami żegnam. Krysia, chcesz coś powiedzieć do swoich widowni?
Mm, dziękujemy za miłe towarzystwo i
Nie wstydź się.
Number forty-nine.
życzymy miłego wieczoru, a my idziemy teraz się bawić.
Takie bubelki, patrz tam.
Tak.
To są propy. A nie, jeszcze będzie Bogusiowy finał.
Jaki?
A zobaczysz.
Security, koszuleczka i jeździsz tutaj na dół.
O. Taki, patrzcie, kukiri, normalnie kukieren. Z bagażniczkiem taki, o, wynalazek Boży. Tu drugi jest taki wynalazek. Pani powiedziała, chcę tam, to bierz ta. Mówię, nie dotykam po wczorajszej akcji. O.
Czemu to takie niskie jest?
Jakie niskie, zobacz. No taka ładna ta jest, o. Bajerka, kluczyczek i wio. Chuj, siedzę. Dobra, kameruję się. Słuchajcie, zamknęli mnie tutaj, bo przydarzyła się wczoraj bardzo nieprzyjemna sprawa. Czekam, aż mnie uwolnią. Pierwszy raz w życiu się zdarzyła taka nieprzyjemna sprawa. Grzecznie, kulturalnie wczoraj z Sebastiankiem wzięliśmy sobie po bączku, normalnie te bączki wzięliśmy, mówię, przetestujemy sobie i różki Harry'ego. No i Sebastian tam te różki odpalał, bączki ja zbierałem po prostu, żeby nie śmiecić. Przylatuje jakiś cieć z Czech i do nas z mordą. A ja mówię, o co mu chodzi, nie? Bo czy nie można odpalać, czy co? Nie wiem, o co chodzi. Nie wolno odpalać, nie wolno odpalać. A mówimy, co dwudziesta druga, zwierzęta, nie wiem, o co chodzi. Nie, bo to jest wszystko policzone, nie wolno odpalać. I on do mnie z łapami z ryjem leci. Ja myślałem, że on se żartuje. On do mnie z łapami z ryjem leci, nie? A Sebastian fajerwerki trzyma, ja tylko znosiłem, wyrzucam. Cześć ciocia. Eee, no i tak z mordą, z mordą, z mordą. Mówię, tak się nieprzyjemnie zrobiło, no bo w tym momencie, jeśli nie można czegoś ruszać, no to się przychodzi i mówi, słuchajcie panowie, nie bierzemy, nie ruszamy, nie odpalamy, dziękuję, do widzenia. A nie on do gości wylatuje z mordą, bo to był jeden właśnie z organizatorów, nie, od strony Czech. I do nas z mordą. No tak kurwa nieprzyjemnie troszeczkę się zachował. Zaraz coś powie, zaraz, zaraz, zaraz. Miał rację, bo nie wolno ruszać fajerwerków. Zaraz. Byliśmy na prezentacji Jorge. Był cały stolik, można było brać fajerwerki, drobne. Nie mówię o wyrzutniach, rakietach, tylko drobne piropajery. Wyznaczona była strefa, gdzie można było się odpalać. Na każdej prezentacji kto był, to wie, że najczęściej giną te piropajery, bo ludzie sobie po prostu biorą, chcą sobie odpalić, zobaczyć, jak to strzela. Nie wyrzutnie, tylko po prostu drobnica. A tutaj za to, że my sobie wzięliśmy bączki, żeby zobaczyć, czy to faktycznie tak strzela, dostaliśmy, no ja dostałem zjebę. No i zamknęli mnie tu, no kurde, i tak to się kończy ten odcinek.
Bardzo nieprzyjemnie zostałem potraktowany, a na samym początku prezentacja Samanifique, fajny klimacik, no ale przyszedł jakiś wlat, mnie opierdolił i, i tak się skończyło. Się zbulwersowałem i nara, tyle, o, kończę. Poza tym prezentacja Boguś, zarąbista sprawa, ale następnym razem niech Czech lepiej traktuje gości, bo wychodzi na to, że Czesi są bardziej pazerni od Polaków. Nara!